Tak. <clears throat> Teraz możecie komentować. Taka ekipa. No piękny głośnik z pięknym magnesem. Będzie grał? Będzie grał. O!
Ożył.
O! To, że ożył, to ja wiem, no ja wiedziałem, że on ożyje, ale on ożył pięknie.
Bardzo ładnie, no.
Za to!
Kultura jest.
No, to jest kultura ta.
Jest kultura, no.
O kurde! Od dzisiaj zostajesz głównym montażystą wtryskiwaczy w trzy zero dieslu u nas.
Bardzo.
Nie ma kompletnie się czego czepiać, kumacie. To są dobre wyniki, to jest wszystko ok, z dawkowaniem jest wszystko ok, a było źle. Czyli co? Czyli jednak coś było nie tak z tymi wtryskami, no bo co? <clears throat> Nic więcej żeśmy nie zmienili, tak? Okej, wtryski działają, mocy dalej nie ma. Spodziewałem się tego, jest mi z tego powodu bardzo przykro, ale mocy nie ma. I, I co? I kolejny dzień, i kolejne zmagania z naszą boską białą A sześć. Dziś miałem rozmowę z klientem od tego samochodu i klient stał się już niecierpliwym klientem i ja jak najbardziej, żeby było jasne, rozumiem go w tym, ponieważ samochód już tu jakiś czas stoi, a my to tetramy i to tramy i niby sobie coś radzimy. Ja go rozumiem, że jego cierpliwość się kończy. Jest to zupełnie zrozumiałe, ale wynegocjowałem dzisiaj jeszcze trochę czasu, ponieważ e, chciałbym to zrobić, pomimo że mm, nie do końca wiemy, co mamy w tym zrobić nadal, bo jakby pomysłów brak, chociaż zabrałem się za coś, o czym zaraz opowiem. Natomiast to nie jest tak, że ja wiem, co tu robić i jak postępować w tym samochodzie i przedstawiłem to właśnie w ten sposób właścicielowi samochodu, że, że chciałbym z punktu widzenia ambicji, z punktu widzenia tego, że zabraliśmy się za to, że, że chcę dokończyć temat po prostu. Chcę dokończyć temat u nas, żeby to było tak, żebyśmy na końcu sobie podali rękę i żeby było wszystko dobrze. Uważam, że kontakt z klientem jest dla mnie często ważniejszy niż te finanse czy cokolwiek innego. Chodzi o to, że staramy się bardzo mocno, aby nasz klient, pomimo że czasami coś nie wychodzi, czasami coś się nie udaje, czasami popełnimy jakiś błąd, czasami e, nawalimy z terminem, to jest zupełnie normalne. Jesteśmy warsztatem samochodowym, mamy kupę pracy i często, gdzieś tam często nie, ale no zdarza się, że coś nie pójdzie do końca tak, jakbyśmy sobie tego oczekiwali. To jedną z najważniejszych rzeczy w takim momencie dla mnie jest po prostu wytłumaczenie to klientowi w postaci takiej, czy w taki sposób, żeby to zrozumiał, żebyśmy siebie zrozumieli nawzajem. Ja stawiam się w sytuacji tego klienta, kiedy on czeka na ten samochód bardzo długo. Chciałbym, żeby też klient zrozumiał nas, że pomimo, że ja poświęcam czas, to coś się nie udaje, no to żebyśmy siebie rozumieli nawzajem, żebyśmy mieli ten kontakt, żeby to było fair play wszystko. I uważam, że to działa u nas bardzo dobrze i dzięki temu ci klienci u nas cały czas są, często tacy, w których autach coś się nie udało do końca, to i tak ci klienci zostają z nami i przywożą kolejne samochody, jest wszystko ok.
Ponieważ z nami po prostu idzie rozmawiać. Takie jest moje zdanie i myślę sobie, że to zdanie potwierdza fakt, że po prostu mamy tyle pracy i że ci klienci są zadowoleni. Nawet jak coś pójdzie nie tak, to jakby rozwiązanie sytuacji jest satysfakcjonujące dla obu stron. A co robimy w A sześć? No w A sześć zdecydowałem się na wyciągnięcie tych turbin. Nie wiem, czy dobrze, czy źle. Natomiast z braku już pomysłów jako tako wyciągam je, żeby je przejrzeć po prostu naocznie i zobaczyć, czy na pewno wszystko poszło dobrze przy regeneracji tych turbin i czy nie, może coś znajdę po drodze, że coś poszło nie tak podczas montażu. Na razie nic mi się takiego nie trafiło, żeby podczas montażu poszło nie tak, a jestem na etapie takim, że już mam, jak widzicie, te turbiny porozkręcane mocno, mam już te zasilania wodne, olejowe i tak dalej, wszystko już porozkręcane, wydech odkręcony, ta turbina zaraz będzie luźna. Także działam sobie tutaj z tematem wyciągania tych turbin. Jak je wyciągnę, to sobie popatrzymy na nie i przeanalizujemy, co widzę. Jeśli nic nie znajdę, to zawieziemy je do firmy, która je robiła i każemy przejrzeć im, czy nie popełnili jakiegoś błędu. Kiedy wy sobie możecie się rozsiąść wygodnie, uśmiechnąć, to możecie też kliknąć łapkę w górę, możecie kliknąć subskrypcję, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. Możecie skomentować na przykład, co myślicie na temat tego samochodu i na temat tej całej sytuacji tutaj, a ja w tym czasie zabiorę się za robotę podczas ty, kiedy będziesz mógł sobie odpoczywać i relaksować się podczas oglądania Autodyżur. No i co teraz? I Krzysztof jest z siebie bardzo dumny, ponieważ wyciągnął turbinę. Yy, a nie robię tego na co dzień, bo jak wiecie, nie jestem mechanikiem. Yy, natomiast z powodu braku rąk do pracy już, albo z powodu zbyt dużej ilości roboty, po prostu nie jesteśmy w stanie wszystkiego już przerobić, to ja się zabrałem za wyciąganie tych turbin. Nie powinienem tego robić, ale zrobiłem i jest ok. Jak z czegoś podejmę, to to po prostu zrobię. A to, co chciałem wam pokazać, to słuchajcie, o, taki będzie mały instruktaż. Jeżeli chcecie wyciągnąć turbinę, to tak, przede wszystkim tak wygląda, gdy ta turbina jest wyciągnięta, czyli ta dziura tutaj to jest właśnie miejsce, w którym turbina powinna się znajdować. Jeżeli chcecie wyciągnąć turbinę w trzy zero e, dieselku, no to biturbo, przepraszam, w szczególności, to tak. To przede wszystkim trzeba odkręcić te śrubki. Możecie sobie teraz zaznaczyć, które wam są potrzebne i ten. Tak, niedużo, kilka śrubek jest, takich, o, przepraszam, to nie jest śrubka, to zabierzemy stąd. O, tak, takie śrubki. Po drugie, musicie zdemontować taką ilość rzeczy, w sensie elementów, to też wcale przecież nie jest dużo i musicie mieć takie oto narzędzia. Mam nadzieję, że zarejestrowaliście to, co wam pokazuję. Lampka jest najważniejszym narzędziem i młotek. Młotek jest takim jednym z najważniejszych narzędzi w tych wszystkich. Bez młotka i lampki sobie nie poradzicie, bez reszty narzędzi może sobie poradzicie. Także mały instruktaż, jak zdemontować turbinę. A i potrzebujecie jeszcze na to trzech godzin czasu. Ja to zrobiłem w dwie, ale powiedzmy sobie, że trzy godziny czasu musicie sobie na to zarezerwować. No i jak wygląda turbina po wyciągnięciu? A, leżała tu i już nie leży. Gdzie ona jest?
Zabrali ją. Gdzie oni mi ją zabrali? A tak wygląda M z demontowanym rozrusznikiem, który znajduje się tam. Tam. Człowiek nic nie zdąży pokazać, bo wszystko mu zabierają po prostu z... Może wrzucili ją tutaj. A, wrzucili, bo chciałem się najpierw śmiać, że e, kilka turbin mamy. E, takich z demontażu najróżniejszego typu. A to jest nasza turbina, którą demontowałem dzisiaj od naszego trzy zero Biturbo. Tak, nasza Biturbo. Ogólnie patrzyłem, to na pierwszy rzut oka nic tu nie widać, wszystko się kręci, nie mam żadnych zastrzeżeń, ale może coś znajdą chłopaki, które robiły tą turbinę. A to rozumiem, zawozisz do chłopaków, żeby na handel. Na handel, żeby siano. To co, jedziesz? Dobrze, to jedź w takim bądź razie. Czyli co, turbinka pojedzie do sprawdzenia, czy ktoś popełnił jakiś błąd, czy nie. Bardzo liczę na to, żeby coś znaleźli, bo jak nie znajdą, tak jak mówiłem wcześniej, będę miał jakiś kłopot z tym, co dalej robić przy tym samochodzie. Ale na razie swoje zrobiłem, będę czekał bardzo cierpliwie, albo z dużą niecierpliwością na werdykt, który tam się okaże. A to, co możemy teraz zrobić, to możemy iść zobaczyć sobie, jak idą prace przy kamperze i montażu car audio. Pójdziemy. No, a ja idę, tak jak obiecałem przed chwilką, zanieść kolejną część, która przyszła do naszego kampera. To jest wzmacniacz. Znowu kolejna dobra, fajna część, która będzie zawiadywać car audio. Boże, jak tu się idzie, to tak świeci ten kamper po prostu. Uff. I jednocześnie zobaczymy, jak idzie Marcinowi, bo dawno tu nie byłem. Jak idzie?
Fantastycznie.
Zajebiście, to idę z drugiej strony. Przyniosłem ci kolejną część. Wzmacniacz, tak. Ty, ty, ty. Masz, jakbyś tu miał mało, mało rzeczy byś miał, to teraz masz następną rzecz.
Kolejny krok do celu.
Kurde, ale tak jakościowo widać, że to jest ładne.
Tak.
Nie? Widać od razu wykończenie, ta, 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 ta.
Wyko- po wykonaniu, po wykonaniu, tak.
Widać od razu, że to ma, że to ma sens.
Nie jakieś ta, tanie chińskie.
Fajne i najpiękniejsze w tym wzmacniaczu jest, panie i panowie, to, że nie ma tu bezpiecznika żadnego. To świadczy o mocy tego cholerstwa, bo jak jest zamontowany bezpiecznik na wzmacniaczu dwudziestoamperowy i napisane jest tysiąc watów, to niech se kurwa w dupę wsadzą te tysiąc watów. To jest przetwornica napięcia. To są kable zasilające do wzmacniacza. Tam jest akumulator. On ma drugi akumulator, nie? Dobrze myślę?
Drugi akumulator jest w nogach kierowcy. To jest odpowiedzialny za silnik.
W nogach. A, bo to jest dodatkowy. To jest dodatkowy, a tam jest w nogach kierowcy drugi akumulator.
A
Ogólnie tu jest niezła maszyneria, nie? W tym wszystkim.
to jest elektroblok odpowiedzialny za całą elektrykę w kamperze.
Ty wiesz takie rzeczy, bo robiłeś kampery. Tu jest nasza jednostka sterująca całym kamperem.
Tak.
Pod fotelem kierowcy, czyli jak...
Rozdziela całe zasilanie na kampera.
Taki, taka, taki węzeł elektryczny w kamperze, czyli jak tam coś padnie, zacznie się palić, to pod dupą kierowcy. Idealnie. Myślę sobie, że fajne rozwiązanie. Dobrze, radyjko już tutaj leży, a nie, bo to jest stare, a tu jest nowe radyjko. Mogę wam pokazać, radyjko jest Alpine, taki i wygląda też bardzo ładnie i kosztowało dużo pieniędzy. Takie radia można kupić za tysiąc pięćset złotych, a to kosztowało Czwóreczkę. Nadzieja moja jest taka, że warto to było tych swoich pieniędzy. Będzie to grać, czy bardziej będzie komfortowe w obsłudze, bo to głównie też o to chodzi. Żeby to się dobrze obsługiwało. No dobrze, to ty sobie tu działaj w takim razie dalej. Baw się. Czegoś ci trzeba? Mam ci przynieść jakieś piwo albo coś? Nie palący, nie pijący. Boże święty, ja takich pracowników mam. Kilka ciekawostek na temat B M W, które tu widzicie, dziś wam przekażę. Mam nadzieję, że ciekawych ciekawostek pod kątem tego, że myślę, że wszystko, co dziś tu powiem na temat tego samochodu, można wyczytać w internecie, można gdzieś obejrzeć. Ja to spróbuję scalić się w jakieś tam kilka minut. Po prostu ten samochód, ponieważ ja jestem maniakiem tyłu napędów i od zawsze nim byłem, to ten samochód robi na mnie bardzo duże wrażenie, ale też jednocześnie to wrażenie zaburza jedna pewna rzecz, o której wam zaraz powiem. Oprócz tego, że wóz jest bardzo ładny, prezentuje się ślicznie i lakier, który jest na tym samochodzie, koła, wykonanie tego wszystkiego jest mega po prostu, jest poziom, no level hard, tak? I ta skóra na tych fotelach, on jest niezniszczony, on jest odnowiony, on, wszystko na co spojrzysz, każdy element w tym samochodzie jest odrestaurowany, oklejony, nowy wsadzony. Jest bardzo zadbany ten samochód. Po prostu jest taka sztuka, którą warto by było kupić, gdyby nas było na to stać. Radio, które jest założone w samochodzie, jest Chińczykiem i to jest wada tego auta, jednocześnie zaleta. Wiemy, że oryginalne radio w tym aucie to jest przeżytek Unitra, która już dawien dawno już skończyła się pod kątem takim, że nic sobą nie reprezentowała. Radio, które tu jest założone, posiada nawigację, U S B, Bluetooth, głośno mówiące i tak dalej, i tak dalej. Jest niedrogie w zakupie, bo kosztowało chyba tysiąc sześćset albo tysiąc osiemset złotych, jakoś tak. No i niestety ta niedrogość tego radia powoduje, że obsługa go też nie jest jakaś najlepsza. To jest na Androidzie, ale niestety to radio, pomimo że tu jest Android, to ma bardzo wolny procesor i no działa tak jak działa, że no po prostu funkcjonuje, można by rzec i powiedzieć, że, że niby tutaj jest bardzo dużo rzeczy najróżniejszych, które możesz klikać, robić, ale działanie tego wszystkiego to jest e, osobna sprawa i umówmy się, lepsze jest to radio niż ta fabryka, natomiast e, nie, nie jest to jakiś wypas mega wielki, który bym bardzo polecał montować. Teraz tak, kilka ciekawostek na tego auta, jeżeli już o car audio rozmawiamy, to car audio w tym samochodzie zostało całkowicie odnowione, włożone zupełnie inne, ponieważ to jest amerykańska wersja, to oczywiście co? Nie, włą-, nie otworzysz klapy bagażnika, jak masz kluczyk w stacyjce. Jak to Amerykanie. Car audio to też wzmacniacz, który tu jest zamontowany, to jest Alpina.
To jest okablowanie, no i oczywiście skrzynka wielka, y, która posiada dwa wielkie dwudziestopięciocentymetrowe basy, przepraszam, dwudziestocentymetrowe z bardzo dużym wychyłem basy skierowane wprost na samochód, y, wprost do kabiny. I tyle o car audio, gra to całkiem ładnie i przyjemnie, no ale też kosztowało trochę pieniędzy. M. Jak M, no to co? No to silnik. trzy i dwie dziesiąte litra pojemności, trzysta czterdzieści trzy konie mechaniczne i trzysta sześćdziesiąt trzy newtonometry. No i to właśnie te newtonometry powodują, że pomimo, że moc tego samochodu nie jest jakaś mała, to osiągi tego auta nie są moim zdaniem jakiś nadwymiar zadowalające. W każdym bądź razie nie ma odczuć tych osiągów, które są, ponieważ ten samochód jest w cabrio, to osiągi ma mniejsze niż seryjny, zwykły, niż, niż kupeta. E, Kupeta ma pięć i jedną dziesiątą do sety, ten ma pięć i sześć dziesiątych do sety. Te pół sekundy czuć w tym samochodzie, kiedy wsiądziesz, zaczynasz jeździć. Skrzynia S M G, skrzynia biegów, która jest bardzo fajną skrzynią, jeżeli działa. S M G oczywiście poznajemy po takiej gajdze. To jest skrzynia biegów, która ma tutaj regulację prędkości zmian biegów. I ta regulacja tych zmian, tej zmiany prędkości biegów działa bez zarzutu. Ta skrzynia to jest rzeczywiście fajna skrzynia, zabawkowa. Ona jak jedziesz i włączysz na maksymalne, na maksymalną prędkość przekładania biegów, to rzeczywiście robi to bardzo szybko. Jest bum, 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 bardzo ładnie to działa. I dopóki się nie zepsuje, a psuje się dość często, to działa naprawdę bardzo dobrze i tutaj nie mam do niej zarzutów. Można nawet pobawić się na tej skrzyni i polatać trochę bokiem tym samochodem, jeśli oczywiście wyczujesz ją w końcu i będziesz umiał obsługiwać. Natomiast polatać bokiem, no i właśnie, i tu się zaczynają trochę chocki klocki. Latanie bokiem tym samochodem wcale nie jest takie proste. Jedynka jest zbyt krótka, a dwójka jest zbyt słaba. I o ile e, samochód dopiero zaczyna kręcić jakiekolwiek fajne parametry lotu e, wysokich obrotów, o tyle od niskich obrotów ten samochód niestety, ale nic nie potrafi. Dlatego jeżeli chcesz zrobić jakiś fajny driftingowy zakręt, to musisz się nawinąć przed tym zakrętem, żeby ta dłuższa już dwójka potrafiła coś zrobić. I nie jest to wcale proste. Próbowałem kilka razy i trzeba się namęczyć i nabawić. Ten samochód wcale nie jest taki żwawy do tego, żeby sobie polatać bokiem. Jest dobrym samochodem do polatania po prostu szybko, ale nie bardzo szybko, absolutnie. Wady tego samochodu? No też są. Wadą pierwszą tego samochodu, a tą najbardziej znaną, to jest od dołu silnika, czyli jakbyśmy spojrzeli sobie tam, czyli na miskę olejową, e, ponieważ tam znajdują się panewki. Tak, panewki są wadliwe. Do roku dwa tysiące bodajże drugiego występowały modele, które miały problem z panewkami. Te panewki obligatoryjnie po prostu się wymienia jak najczęściej. Zależy jak kto jeździ, ale co czterdzieści tysięcy kilometrów generalnie kupujesz tą M-kę i pierwsze co wymieniasz panewki. Idzie to na szczęście zrobić bez wyciągnięcia silnika i w tym samochodzie zostało to zrobione i to jest coś, co uratuje Ci ten samochód na pewno na długi, długi czas. Drugą wadą tych samochodów to są wanosy. To jest ten element, który znajduje się tutaj. Cholernie drogi element, jeśli byś chciał go kupić w serwisie. Ale na szczęście, jak widzicie tutaj tą zieloną farbą są pozaznaczane, Są już firmy i również w Polsce, bodajże w Krakowie albo Katowice, Krakowie jakoś tak, które to regenerują i w tym samochodzie również to było zrobione, ponieważ jak przyjechał ze Stanów, to one nie działały i nie ustawiały wałków rozrządu odpowiednio. Wóz trzepotało, kolebało, nie jechał, nie miał mocy, dostał zregenerowane wanosy, odpalił na pierwszy strzał i od tamtej pory one działają bez zarzutu. I nie jest to takie drogie, bo chyba płaciliśmy trzy i pół albo trzy tysiące osiemset złotych za komplet na wałek dolotowy i wylotowy, więc to są kwoty wszystko do przyjęcia, uważam. Dopóki oczywiście nie zlekceważysz tych problemów i nie stanie się coś bardzo złego, czyli na przykład zlekceważysz panewki, no i padnie motor. I tyle z wad tego samochodu, bo tak naprawdę ten silnik więcej wad nie posiada i one po prostu jeżdżą. Mają lekki problem z trzymaniem mocy, ale generalnie rzecz biorąc jest to do przeżycia. Samochód odczuwalnie jedzie średnio, ma tysiąc siedemset albo tysiąc osiemset kilo wagi cabrio i jest cięższy o sto pięćdziesiąt kilo od wersji sedan i czy coupé. I tą wagę czuć w tym samochodzie, czuć ten inne rozłożenie mas i on trochę inaczej się prowadzi. Powiedzmy sobie szczerze, to nie jest wariot, absolutnie. To jest M K, ale na dzień dzisiejszy to M-ki są dużo, dużo bardziej żwawsze. Ja bym to porównał, jeżeli miałbym porównać do Audi, to to nie jest R S, to jest S K. I S K daje frajdę, ale to nie jest sportowy samochód i tak jest tutaj. Rzekomo właściciel tego samochodu e, chwalił się ostatnio, jak tutaj był, że zamknął budzik na trzystu kilometrach na godzinę i trochę mu w to wierzę, bo jest to możliwe, nie powiem. Natomiast e, jest to odważne przy tym, przy tym samochodzie, bo uważam, że jest to jednak starej daty auto, aczkolwiek fakt, jest tu wszystko odnowione, zawieszenie jest nowe, hamulce są nowe, hamulce, no właśnie, hamulce w tym samochodzie tak, tarcze są większe niż w serii, oczywiście, że tak, ale umówmy się, do hamowania, hamowania sportowego jeszcze trochę im brakuje i nadal nie jest to absolutnie torowe hamulce i absolutnie torowy samochód. Potrzebowałby dużo, dużo modyfikacji, żeby nadawał się na tor ten samochód. Nadaje się na ulicę, ale nie na tor. Mam nadzieję, że usłyszałeś coś ciekawego, coś cię coś zainteresuje, ponieważ te auta na dzień dzisiejszy są już dostępne bardzo łatwo i bardzo y, pospolicie do wielu już dzisiaj. Kurwa, dzisiaj to one trochę drożeją w sumie przy tym wszystkim, co się dzieje w dziwnym świecie, w którym żyjemy. Natomiast e, ogólnie rzecz biorąc, to auto już jest dostępne dla zwykłych ludzi, zwykłych szaraków, ponieważ to nie jest samochód za jakieś ogromne pieniądze, ale z tego co wiem, to od osiemdziesięciu tysięcy już na pewno kupisz takie auto. Oczywiście może nie ten egzemplarz, który tu stoi, no bo ten byś musiał zapłacić dużo więcej. Sądzę, że ze sto trzydzieści do stu czterdziestu tysięcy. Także ten jest trochę droższy, ale w ten jest wsadzone mnóstwo pieniędzy, żeby was nie kłamać, do sześćdziesięciu koła jest na pewno w niego wrąbane. Także no coś za coś, tutaj jest zrobione wszystko, od skrzyni po napędy, po, yy, po zawieszenie, po silnik, rozumiecie, jest wszystko, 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 wnętrze jest obszywane, jest cały malowany i tak dalej, i tak dalej. Jest igiełka, no znajdziesz drugą taką. Moim zdaniem jedno z najładniejszych aut, jakie w ogóle widziałem na swoje oczy, na własne oczy, na własne oczy, jakie widziałem w ogóle w M C, tak? W tej M C, E czterdzieści sześć. Ja ładniejszej nie widziałem, dla mnie to jest piękny samochód i myślę sobie, że wam również się podoba.
E, Jeśli powiedziałem coś ciekawego, to kliknij łapkę w górę, daj subika, e, skomentuj, jeżeli byś chciał coś wiedzieć jeszcze na temat tego samochodu. Aczkolwiek myślę, że te najważniejsze cechy tego auta opowiedziałem. To nie jest odcinek, w którym porównujemy albo pokazujemy samochody, ale ten samochód pojawia się u nas po raz ostatni, podejrzewam, bo wyjeżdża za granicę i już się więcej nie pojawi, więc więcej nie mógłbym o nim razy nic powiedzieć, a myślę, że warto było go zauważyć.